Vivian. Vivian. Vivian! Riven!
Nie pamiętam. Nie pamiętam, co się stało. Wiem, że coś...
Zaklęcie uśpienia, bardziej zaawansowane poza standardową utratą przytomności. Zapomina się wszystkie wydarzenia sprzed ostatnich trzech godzin.
Mają jeszcze jeden skutek uboczny. Niezwykle realistyczne sny. Często irracjonalne, pobudzające znacznie korę mózgową. Riven, co ci się śniło?
Nic mi się nie śniło, Arin. Gdzie jest Falon?
Spokojnie, nic mu nie zrobiłem.
Nie pytam o to, czy mu coś zrobiłeś, tylko gdzie on teraz jest.
Leży uśniony zaklęciem wiecznej niewiedzy.
Pierwsze mi słyszeć o takim zaklęciu.
Zapadasz w sen, nie wiesz jak i nie wiesz kiedy. Nie wiesz też dlaczego i po co. Nie wiesz również, co ci się śniło. A wieczna to dlatego, że dopóki go nie wybudzę, będzie tak trwał do końca świata albo jeden dzień dłużej.
A Shira?
Ech, no tak, Shira.
Tu jesteś, Riff, a ja cię wszędzie. A ten skąd się tu wziął? <laughs> Coś mi się wydaje, że miałam zadać mu to samo pytanie jakieś parę godzin temu. Ale chyba uleciało mi z pamięci.
Ej, mnie nie win, ja jestem tu tylko dlatego, że usilnie was szukałem. Znalazłem i teraz wracamy na Dixtrę. Wracamy do Valorian.
Chcę zobaczyć Falona.
Nie zobaczysz go już więcej, Riven.
Nie pytam cię o zgodę, Arin. Eee... A no, y, dobra. <laughs> To może ja pójdę sobie coś zjeść. A wy tutaj, no, uzgodnijcie, czy, czy się zgadzacie, czy tam, tam se zgody dajecie, czy nie. Nara! Ej, znalazłam Falona!
Kurwa.
Kurwa, Niobe drapie mi ten krzak pod dupsku. Ile my tu jeszcze będziemy czekać?
Aż nasza zaberrowana Vivian nie wyjdzie z kawiarni. Według moich kalkulacji powinna tędy wracać.
No i co ty chcesz? Łomem ją po ryju i cabat spierdalamy z nią na Dixtrę?
Po ryju to ty zaraz dostaniesz, jak go teraz nie przymkniesz. Jak mówię, że będzie tędy szła, to znaczy, że mam rację.
Zołza jedna. Złota kobieta, powiedziałem, tak.
Ja zawsze mam rację, Roddante. No i obeszło się bez łomu. Odwróć to, chcę z nim porozmawiać.
Riven, nie!
Arin, kurwa, znasz mnie. Wiesz, że nie odpuszczę. Zdejmij zaklęcie i daj mi porozmawiać z Falonem.
No pięknie mnie rogacz załatwił, chory szaleniec jaki.
No tak, może trochę szaleniec.
Was też pozamykał w kulach wiecznej niewiedzy? Czy tylko ja miałem taką przyjemność? Tylko ty jesteś tu potencjalnym zagrożeniem. Nie ciebie pytam, świrze.
Falon uratował nam życie, kiedy byłyśmy w niebezpieczeństwie. Nie stanowi dla nas żadnego bezpośredniego zagrożenia.
Wiem, że was ocalił, dlatego go jeszcze nie zabiłem. Ten, kto kogo pierwszy by zamordował, poddałbym długiej dyskusji.
Dlaczego Falon miałby być niebezpieczny?
Bo jest cholerną aberracją czasoprzestrzenną. Powstał wskutek rozpadu czegoś na części pierwsze. Spójrzcie na niego. Sam do końca nie wie, czym jest. I my też tego nie wiemy. Dlatego jeśli czegoś nie znamy, najlepiej jest zawsze traktować to jako potencjalne zagrożenie.
Falon, na pewno coś pamiętasz, jakieś konkretne wydarzenia sprzed, sprzed momentu, gdy wyrwałeś się z pętli czasu.
Widzisz? Pustka we łbie. Nawet na poczekaniu nic nie wymyśli. Jego świadomość miała początek dopiero, gdy wypadł z pętli czasu. Jako jeden z produktów rozpadu któregoś z bytów.
Nie mów tak o nim!
Ma rację. Jedyne, co pamiętam, to ból. Rozrywający moje ciało i moją osobowość. Czułem... Czułem się, jakbym przestał istnieć. Myślałem, że jestem w piekle, ale nie byłem. Wyrzuciło mnie tutaj. Nie mam pojęcia, kim ani czym jestem. Znam swoje emocje i uczucia. Znam uniwersum, znam własne imię i umiejętności. I znam niektórych z was. I nie mam pojęcia dlaczego.
O, a mnie znasz?
Poniekąd, chociaż niewiele o tobie wiem.
Za to jego ni chuja nie kojarzę. No co ty kurwa nie powiesz? A ja myślałem, że według ciebie jestem najznakomitszym bytem w całym uniwersum. Gościu, albo zaczniesz ze mną współpracować i grzecznie ugościsz się w dikstriańskich lochach, albo przemówię do ciebie inaczej.
Przestań, Arin! Nie widzisz, że on zaczyna się już gubić? Spróbuj go zrozumieć i doceń, kurwa, że chociaż z nami jest szczery.
Na Dixtrze nikt nie będzie chciał go słuchać. Nie uwierzą mu. Twój ojciec albo go zabije, albo gdy będzie miał lepszy nastrój, skaże go na tortury.
Dlatego, mój drogi, zostajemy tutaj.
Bez innych nie ruszymy do przodu. Pewnych informacji sami nie uzyskamy.
Hmm, wiecie co? Chyba znam kogoś na tyle mądrego, kto może nam wiele pomóc. Kogo, kurwa? Dlaczego ja go nie znam? No, a bo zapomniałam o, o niej, no normalnie nie myślę trzeźwo, ale teraz poczułam taką powagę sytuacji i bam, nagle chuj czarny strzelił i znalazłam rozwiązanie. Ogólnie to potrzebuję tylko trochę many, żeby ją przywołać.
Możemy zaczerpnąć manę od byłych mieszkańców tego domu. Jeśli spełnimy ich potrzeby, odwdzięczą się nam. Od kogo? Od duchów.